Inteligentne wypowiedzi prawilniaków. O.
Ze mną Denis Labryga, cześć.
Cześć.
Jesteś zmęczony chyba.
<laughs> Cześć, cześć, bo się zwiesiłem.
Zawiesił się.
Cześć, cześć, cześć. Ja nie jestem głupi, tylko jestem głupkowaty.
Jak to oceniasz dzisiejszą konferencję? Jak oceniasz zachowanie Denisa Załęckiego? Jak oceniasz zachowanie Szachty? Bo padły z twoich ust mocne słowa i mocno tutaj się odpalili.
Kategoryczne zachowanie obu moich oponentów. Kategoryczne.
Okej.
Czy to jest prawda?
No, możemy spekulować. Ja mogę pytać o twoje zdanie.
No.
Czy zachowanie Oskara było kategoryczne? Nie, twoje było kategoryczne.
Nie, wiesz, no słuchaj, on już tak głupie pytania zadaje, takie No ja go odepchnąłem, no bo już wiesz, mówię, głupie pytania zadaje, wiesz.
Ty to odepchnąłeś pierwszy.
No już wie, to już się niemiłe robi, nie? To już takie robi niemiłe i mówię. To już emocje buzują, jutro już tak naprawdę weryfikacja wszystkiego.
Kategoryczne to było nawiązanie, ale widzę, że Bartek tego nie wyłapał.
Tak, Jano.
Kategoryczne, ale
Ale co kategoryczne właśnie?
co?
Zachowanie.
Czy jak jedziesz sam, masz prawo jazdy, prawda?
Może mam, może nie mam.
Okej. Załóżmy, że jedziesz samochodem miastem i nagle słyszysz, że jedzie na sygnale straż pożarna, policja albo karetka. Puszczasz czy blokujesz?
Co byś chciał powiedzieć, jak powiem tak, a co jakbym powiedział nie?
Bo zawsze wyzywasz władzę.
A, okej. O,
A załóżmy, że to jest policja, która jedzie zawinąć swojego kumpla.
okej. Jakby jechała zawinąć mojego kumpla i bym o tym wiedział, to bym wypierdolił dzwona w nich.
Dobra.
No chyba to jest zrozumiałe, nie? To jest logiczne.
Czym rzucasz?
Słodyczami. Na pasternaku jestem skupiony. Jestem niedźwiedziem, idę po jego skórę. No, kolejna skóra.
Która już?
<laughs> Ej, dobra, jak on tu powiedział, no, kolejna skóra, to mi meduzę trochę przypomina. Patrz, oglądajcie to i powiedzcie, czy on meduzy nie przypomina akurat tutaj, w tym fragmencie.
Słodyczami. Na pasternaku jestem skupiony. Jestem niedźwiedziem, idę po jego skórę. No, kolejna skóra.
No, kolejna skóra, jak meduza, k***a, jak meduza, on tak gada.
Która już?
Wilanowska? No druga, nie?
Wilanowska.
Idę po drugą skórę, no zobaczymy.
A no tak, bo ty z Mindą wygrałeś.
Tak.
Tam był taki roller coaster. Raz siedziałeś na dupie, a potem usadziłeś Kamila.
Dokładnie, dokładnie. Nie, nie, nie. Ja pierwszy go usadziłem, a później ja sobie przykucłem.
Nie no, przecież ty wygrałeś.
Ale ja pierwszy go usadziłem na tego.
Tak? Czyli na początku ty, potem on i potem znowu ty.
Na dzioba, na dzioba. Później on... Nie, nie, nie. To już dwa razy, ja tylko raz był knockdown.
A ty nie wygrałeś przed czasem? A bo sędzia no.
Przed czasem, ale decyzją sędziowską.
Po angielsku doktor, doktor i zastopowanie jak jest po angielsku.
No. Lekarską. Proszę. Doktor?
Nie no, doktor to jest doktor.
Kto ma rację w konflikcie Denis Załęcki kontra Denis Labryga?
Wiesz co?
Twoim zdaniem, jeżeli miałbyś powiedzieć, kto ma rację, już pomijając twoją przyjaźń z Denisem Z, to kto ma rację?
Wiesz co, kto ma rację? Denis ma dużo racji, co mówi, bo mówi mądrze.
Nie powiedziałeś, który.
Mam
<laughs> O, jesteś śmieszniutcy, tak szczerze.
pytanie do Denisa, wiesz co, Denis, bo od początku śledzę twoją karierę i mam do ciebie takie pytanie, dlaczego powołujesz się na zasady, mówisz, że jesteś charakterny, a prawdą jest to, gdy pojawiają się pieniądze, to kończy się twoja charakterność. No taka jest prawda, no.
Nie, to nie jest taka prawda.
No jest taka prawda, no bo robisz różne rzeczy, pierw mówisz jedno, później robisz drugie, sam sobie zaprzeczasz. Dlatego chciałem się ciebie zapytać, wiesz, no masz tatuaż, no.
No to już ci mówię, już ci mówię. Uważam, że w życiu popełniłem wiele błędów, których się wstydzę. Nie każdy jest idealny. Ważne, by widzieć w tym, co robisz, jeśli widzisz w tym, kurwa, jakieś argumenty, że coś jest złe, chcesz to poprawić. Ludzie ci dają, ludzie ci wybaczają i kibicują
On brzmi, jakby się w podstawówce wierszyku na pamięć nauczył.
ci w tym, to myślę, że kurwa dużo jest ludzi nieidealnych i każdy zasługuje na przykład na drugą szansę lub się z tego zrefleksować. Co to, żeby nie zrefleksować?
No ja
<laughs> Zrefleksować jeszcze i chuj.
No.
Dobra, na spokojnie, Denis. Chwila dla Denisa. Widzimy, że temat jest naprawdę mocny.
Mentor, słuchajcie.
O, i to jest moje powołanie. Ja w ogóle ostatnio doszedłem do tego, że ja będę motywacją dla młodych. Popełniłeś błąd, tak? Wsiadłeś wczorajszy, nie zbadałeś się przed wsiądzięciem do auta, k***a. Minęło od tamtej pory trochę godzin, byłeś nieświadomy, k***a, siadając i tak dalej. Wyszło jak wyszło. K***a, nieprzyzwoita sytuacja, przecierając tą kobietę na pasach. Wyciągnij wnioski. Nie idź, kurwa, nie załamuj się, nie idź tą samą drogą. Nie idź, kurwa, po drogę, nie idź po alkohol, nie idź po to, po to,
<laughs> Nie idź tą samą drogą, czyli jaką? Nie napierdalaj autem w kobietę kolejny raz? <laughs> No to grube to jest grube.
po tamto, po siamto. Przyjdź na trening, przyjdź pokorny, kurwa. Wiesz, o co chodzi, przeproś siebie, przeproś, kurwa, dziewczynę, wiesz, o co chodzi.
<laughs> No wypadałoby, jak w nią zajebał, przeprosić. W sumie fakt.
Weź to na klatę i dawaj przykład, kurwa, młodym, że da się. Ja jestem tego przykładem, bo i to jest przekaz dla młodych. Zamieńcie to w sukces, a wyniki się obronią.
<laughs> Chłopce potrącenie kobiety w sukces zamienić. Ja niesamowite. A wyniki się obronią wtedy. <laughs> O. <laughs> On chyba komedię romantyczną ogląda i myślał, że jak potrąci tę kobietę, to wiesz, on ją podniesie, pójdą razem na randkę i będzie matką jego dzieci.
O.
I teraz tak, ja wygrywając z Michałem, gdzie gościu ma 26 walk zawodowych, to nie jest odpowiednia osoba do mojego CV, która zagościłaby w późniejszym czasie w moim rozwoju sportowym?
Uważam, że wygrana nad Michałem Pasternakiem na pewno byłaby ważnym momentem w twojej karierze. Tu się zgadzam.
Właśnie. Ma 26 walk zawodowych w MMA. To nie są przelewki, wiesz. Ja zdobyłem góry i doliny, no to prawda, że to nie jest nawet pretendent do tego, żebym wylądował w UFC, ale jest to mega skalpel do mojego CV sportowego.
On przeze mnie tak się wybił. Znaczy po mojej walce, nie? Po tym wywiadzie.
Masz na myśli ten wywiad z Kaniowskim?
Dokładnie, to było po mojej walce. No tak, no jeśli chodzi o, wiesz, o zainteresowanie, jeśli chodzi o zainteresowanie Soroko, no to jest duże, nie? Widać to po wyświetleniach. No widać to po prostu, nie?
No jak oceniasz ogólne zainteresowanie tobą? Czy myślisz, że jest zbliżone do tego, do twojego przeciwnika, czy gdzieś tam ty cieszysz się większym zainteresowaniem?
Ja nie wiem, jakim zainteresowaniem on się cieszy, bo w internecie widzę, że jest zainteresowanie, no ale moją osobą w internecie też jest zainteresowanie i w ogóle moją osobą też jest zainteresowanie. Po prostu mam zainteresowanie, myślę, że to już muszą sobie, wiesz, kibice i ludzie dookoła ocenić.
Przyjdzie czas, przyjadę.
Cwaniaku,
Słuchaj.
A komu w ogóle kibicujesz w tym starciu?
Słuchaj, Labryga. Też tam byłeś taki mądry?
Ja wiem, co on chce odpowiedzieć. Jak odpowie gdzie, to...
Ale po co się wtrącasz w nie swoje sprawy? Kurwa.
<laughs> Po co się wtrącasz w nie swoje sprawy? <laughs> Chciał mu gówno powiedzieć.
No, wystawka do pustej. No powiedz, czy byłeś tam mądry.
Gdzie?
W dupie, kurwa.
<laughs> Ale oni są uroczy, ja się nie dziwię, że dziewczyny chcą im dupy dawać, oni są tak uroczy.
Ej, jesteś! Nie można tak.
Dlatego pociągnąłem ten temat, żeby pokazać nie tyle co ludziom, ale tyle co Mirkowi, że po prostu widzi w czyimś oku, wiesz, dajmy na to deskę, a w swoim oku nie widzi belki, nie? Bo
<laughs> Ale się pozastanawiał, pozastanawiał i wymyślił. <laughs> Ale chyba mina taka nietęga, chyba wie, że średnio poszło. <laughs> Nie był dumny z takich przemyśleń. <laughs> Taką minę jak Tamken zrobił.
Bo w bliźniego swego widzisz źdźbło, a u siebie belki nie widzisz.
Ty, mamy religię, mamy religię. Ja, co tu się dzieje?
Każdy popełnia błędy i ja wyciągnąłem z tego konsekwencje. To jest raz. Dwa.
<laughs>
Wnioski.
Też wnioski wyciągnąłem, tak. Ale masz rację, Pasta, wnioski.
Tak jest ze mną, tak jest. Ja jestem po prostu prawdziwy. Jeżeli ktoś mnie wkurwi, no to ja też nie zostawiam, wiesz. Nie udaję, że ktoś, jak pada, to nie udaję, że ktoś pluje, nie?
No jasne.
A język angielski
<laughs> Jak pada, ty nie udaje, że ktoś pluje, nie? <laughs>
Potrafisz w ogóle?
<clears throat>
Czy się
Uczę się, uczę się.
Jak to będzie English?
Jak?
Ale ty masz tylko w głowie, ty nie masz mózgu, ty jesteś dzieckiem w głowie jeszcze, Labryga.
How are you?
I'm fine, thanks.
Okej.
O, brawo, tutaj jest podstawa.
And you?
Ja nie potrafię. Jak ty języka nie potrafisz, chłopie?
No odpowiedział ci na dwa proste pytania.
Ale no to dawaj jakieś zdanie.
No ale co? Jak Ale z tobą mam rozmawiać, jak ty nie umiesz kurwa angielskiego.
No jakie zdanie? Ale to przedstaw się, kurwa. Pytał się go, chcesz iść do UFC, a ty angielski potrafisz?
No ej, ale dobra, <laughs> dlaczego się śmiejesz?
Zastanowił się tak sekundę? No. <laughs> Zapomniał, że będąc tam musi gadać coś, kurwa.
No witam, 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 witam.
What's up?
To wy do mnie dzwonicie. Nie, ja jestem szybki, niebezpieczny, wiesz. Są niedźwiedziem, ja siedzę k***a, w chałupie, rozumiesz, jestem w swojej jaskini i ja siedzę. Niedźwiedź, jak jest w jaskini, to on siedzi sam. Wiesz, że nie potrzebuję żadnego króliczka, czy tam jakiegoś bobra, co gra.
A, tak? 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 A ta Bambi, czy jakoś tak? Czy jakiś inny tam bany króliczek?
Sobie w karty i sobie tam p***ą 3 po 3. Nie, niedźwiedź siedzi sam, on sra sam, je sam, człowieku jest w ogniu sam, rozumiesz?
Dlatego tak często do lasu chodzisz, ty.
ja siedzę, Chodzę na powierzchnię, człowieku, i to jestem miecznikiem nagle, zamieniam się w miecznika, wiesz, i pływam, poluję, wiesz, wylatuję ścin i Poluję, poluję na swoich oponentów, wiesz, o co chodzi.
Zoolog, słuchajcie.
Wiesz, jak miecznik wygląda?
Kto?
Miecznik.
Taka ryba.
A, widzisz, piąteczka, o gościu.
Jestem w szoku, że
<laughs> Chłop zbił piąteczkę za to, że ktoś wie, czym jest miecznik. <laughs> A chciał zagiąć tutaj.